Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Dlaczego cudzysłów gwiazdy Hollywood otwarcie promują satanizm, czyli de facto lucyferanizm i okultyzm. Materiał z 3 września 2024 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Cudzysłów. Jedno, co musicie zrobić, to dobrze się bawić. Nie interesuje się światem i wydarzeniami was otaczającymi. Oni będą z wami, pozwólcie mu uczyć się waszych zachowań, pozwólcie mu to robić każdego dnia waszego życia. Słuchajcie tego, co wam nakaże, ponieważ on powraca z całą mocą i nikt oraz nic tego nie zmieni. Człowiek będzie mógł być kim zechce. Płomień nauki doszczętnie wypali dotychczasowy ład. Wizja objawiona Antonowi LaVey przez byt duchowy nazywający samego siebie, cudzysłów Angra Mainyu. LaVey to założyciel i największy kapłan kościoła szatana. Cudzysłów jedno oko jest symbolem iluminatów i reprezentuje cudzysłów oko wszechwidzące, które z kolei reprezentuje inteligencję, mądrość i oświecenie w światowym świecie lub niechrześcijańskim rozumieniu świata. Jest także sugestywne, że cudzysłów wszechwidzące oko widzi wszystko i zawsze obiecuje wszystkich ucząc się ludzkich zachowań i słabości. Jest to w istocie symbol iluminatów, którzy praktykują doktrynę lucyferańską i czczą szatana. I to jest pokazane też na jednodolarowce amerykańskiej na drugiej stronie. To oni już to podpisali i tak to wygląda. Drodzy tutaj słuchacze, szybkie wyszukiwanie w Google pokaże dosłownie tysiące zdjęć sławnych ludzi pozujących z pewną odmianą wszechwidzącego oka, zdjęć pochodzących sprzed wielu dziesięcioleci. Niektórzy obserwatorzy uważają, że celem Hollywood i całej branży rozrywkowej jest normalizacja satanizmu. Ta misja już prawie jest ukończona. Wszystkie ostatnie pełne pasji dyskusje na temat Kanye Westa ożywiły szerszą dyskusję o satanizmie i okultyzmie w Hollywood. Cudzysłów.
Nikt nie będzie mógł wejść do nowego porządku świata, jeśli nie pokłoni się niosącemu światło. Nikt nie wejdzie do nowego wieku, jeśli nie przyjdzie i nie przyjmie lucyferańskiej inicjacji. David Spranger, na pewno ja w tym kierunku nie pójdę, mam to gdzieś. Cudzysłów. I nie miejcie nic wspólnego z bezowocnymi uczynkami ciemności, ale je raczej karćcie, bo to nawet wstyd mówić, co się potajemnie wśród nich dzieje. Wszystko to zaś dzięki światłu wychodzi na jaw jako potępienia godne. Wszystko bowiem, co się ujawnia, jest światłem. Dlatego powiedziano, obudź się, który śpisz i powstaj z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Fragment listu świętego Pawła do Efezjan. Jeśli spojrzycie na główne zdjęcie naszej dzisiejszej publikacji, to wielu z Was rozpozna gwiazdę Hollywood, Matta Dillona, na środku zdjęcia. To zdjęcie zostało zrobione z posta na Instagramie. Przyjrzyjcie się uważnie zdjęciu. Nie tylko czyni znak wszechwidzącego oka iluminatów zakrywające lewe oko, ale także pokazuje dodatkowe wszechwidzące oko w lewej dłoni. Raz jeszcze przypomnijmy, że cudzysłów jedno oko jest symbolem iluminatów i reprezentuje cudzysłów oko wszechwidzące, które z kolei reprezentuje inteligencję, mądrość i oświecenie w światowym, świeckim lub niechrześcijańskim rozumieniu świata. Teraz, gdy już macie świadomość, czym to jest, to prawdopodobnie już zorientujecie się, dlaczego gwiazdy popkultury są tak bezkrytycznie zakochane w tym okultystycznym symbolu. Oczywiście istnieje wiele innych symboli używanych przez iluminatów, które również pojawiają się w masonerii i kościele szatana. Znaki i symbole używane nie tylko przez gwiazdy Hollywood, ale także przez tak ukochane postacie jak Billy Graham, Pat Robertson, Ronald Reagan, Harry Truman, ten był na pewno masonem 33 stopnia, trzeba jasno powiedzieć, i niezliczni inni. To samo dotyczy tak zwanego polskiego deep state'u, też te same zasady działają. Teraz o Kanye West. W ciągu ostatnich kilku miesięcy uważnie śledziliśmy supergwiazdę amerykańskiego rapu, idola wielu milionów młodych ludzi na całym świecie. Otóż Kanye od samego początku Swojej kariery był otwartym lucyferaninem, który nagle w kwietniu 2019 roku ogłosił, że został cudzysłów radykalnie zbawiony i stał się odrodzonym chrześcijaninem. To prawda, z której można się radować, jeśli to rzeczywiście jest prawda, ale niestety jest to kłamstwo. I drugi był chyba Ronald, holenderski bankster, który również oczywiście odszedł od Illuminati i stał się osobą wierzącą. To trzeba powiedzieć jasno. Takich może być na świecie bardzo wiele. Jego muzyka na albumie, cudzysłów, Jezus is King, czyli Jezus jest królem, została nasycona satanistyczną oraz iluminacką symboliką. Ponadto raper wykonuje tę muzykę z cudzysłów artystami otwarcie przyznającymi się do praktyk satanistycznych, cudzysłów, artystami, którzy na przykład posługiwali się okultystycznymi znakami podczas występu w Lockwood Church, co zauważyło wiele konserwatywnych magazynów. Przy tej okazji przypominająca się słowa z Ewangelii według świętego Mateusza, cudzysłów, albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł, albo co da człowiek w zamian za swoją duszę, czyli dwa retoryczne pytania można takie zadać. Ozzy Osbourne dla Hit Parker, rok 1984, cudzysłów. Gdy wychodzę na scenę, dostaję szału, jak gdyby ktoś przejmował swoje ciało. Glenn Tipton dla Hit Parker, rok 1984, cudzysłów. Nim dojdziemy do połowy pierwszego numeru, ktoś inny mną steruje, ja się tylko załapuję na jazdę i scenie staje się opętany. Angus Young, zespół AC/DC, czyli Zmienno Stali, cudzysłów. Przeżyłem to i tyle. Połączeniu magii, muzyki było moim życiem. Nie ma się co nad tym rozwodzić. Im więcej o tym dyskutujesz, tym bardziej wydaje się być ekscentryczny, ale faktem jest, że mi to pomogło, więc wykorzystałem to w pełni. Na zakończenie tego tematu powiem, że cztery muzyczne elementy tworzące piątą płytę Led Zeppelin to czysta magia i alchemia. Jimmy Page, zespół Led Zeppelin, rok 2008 dla Guitar World.
Cudzysłów. Wiem, że to brzmi jak New Age, ale w mojej medytacji był zwany Metatronem, czyli oczywiście ta postać była wymieniona w księdze Henocha. Nie wiem, czy o tą samo chodziło, czy że się ktoś podszywał pod niego. Powiedział, my chcemy być przez radio dotarł do gimnazjum, liceum oraz uniwersytetów i prezentował najlepszych artystów. Przedstawić im nowych ludzi, niech wiedzą, że sami są wielowymiarowymi duchami z ogromnymi możliwościami i perspektywami. Przedstaw im nowe formy egzystencji, wykraczające poza religię czy modus operandi dzisiejszej edukacji. Carlos Santana, rok 1999, dla magazynu Rolling Stones. Skontaktowawszy się z ową istotą nadprzyrodzoną, Carlos Santana wydał album, cudzysłów, Supernatural, to jest, cudzysłów, nie z tego świata, który został płytą roku, zdobył kilka innych nagród Grammy i 15-krotnie pokrył się platyną. I już na sam koniec wymowny cytat, cudzysłów. Rock zawsze był diabelską muzyką. Uważam, że rock and roll jest niebezpieczny. Czuję, że zwiastujemy coś jeszcze mroczniejszego od nas samych. David Bowie, rok 1976 dla magazynu Rolling Stones. Ja powiem, że bardziej może być, ale wyżej cenę nie muzykę heavy metal. To już jest okultyzm i satanizm w 100%. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.